Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Nostale'a i w kolejnym hazardowaniu naszym nostale'owym, które wróciło do mnie. Więc jak tak stwierdziłem, a wracam, a muszę wstawić odcinek, to stwierdziłem, że polecimy trochę, trochę mocniej. A więc, jako że Magmarosy strasznie, strasznie mocno poszły w górę, po 70% S6 te czyste Magmarosy tak zwane chodzą po 42 kk, a łączone z kamiennymi na S6 to jest 35 kk aktualnie, więc jedna para robi mi 15 kk zarobku do przodu, jeżeli wejdzie. Oczywiście na każdą parę mamy po 20%, żeby weszło. Tutaj macie, proszę bardzo, wszystko jest 3 S2, ale zanim otworzymy sobie skrzynkę ostatniego miesiąca, czyli 28. I wypada nam plecak przygód 60 dni. Uhu! Wow, fajerwerki. Dobra, zróbmy tutaj fajerwerki przy Malcolmie. Dobra, lecimy. Jedna para. Ja tak naprawdę z tych sześciu chcę tylko jedną parę i będę po prostu już zadowolony. Bo to mi zwróci już wszystko, jeszcze będę na plusie. Więc lecimy. Dobra, pierwsza para, no niestety zgasła. Zróbmy drugą. Tylko jedna para, proszę. Niech mi wejdzie ta jedna para. Proszę bardzo. <laughs> I to po 70%. No pięknie, z szóstki. Super, to ja już jestem na plusie, to ja już jestem mega zadowolony. A jakby mi weszła jeszcze jedna para, to już w ogóle kosmos. To już jestem na plusie i to tak... <laughs> No i opłacało się wrócić do gry, proszę bardzo. Obydwie pary po 42 kk na NB będą siedzieć. Ach, pięknie. No i wspaniale, kurczę, zwraca się, zwraca się, zwraca się. Dobra, jeszcze trzy próby, już lecimy te trzy próby. Choć uważam, że już zbytnio tutaj nie siądzie nic przy takim farcie w sumie podwójnym. I to te najdroższe się skleiły, to już w ogóle masakra. Dobra, i ostatnia para. Ale aż mi się zacisz na twarzy zrobił, no kurde. Takie szczęście. I no nie weszły, ale kurczę, dwie pary, no ludzie. Powrót super. Proszę bardzo. No i kurde, jesteśmy na plusie. I z tej skrzyneczki w sumie limitowanej to też jeszcze nie aż tak źle, bo to zawsze plecaczek na 60 dni mi wypadł, więc 2 miesiące plecaczka też będę mieć. Dobra, super. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Jeżeli odcinek wam się podobał i kurczę, szczęście super, to zostawcie łapkę. I oczywiście nie zapomnijcie zostawiać subskrypcji, bo już niedługo, zostało nam chyba tylko tam 45 subskrypcji i będę mieć 500 subów, a na 500 subów, tak jak mówiłem, robię bardzo duży konkurs na KK, więc dobijajcie suby, dobijajcie lajki i do następnego odcinka. Na razie, cześć.